Dziatwa co rano dzień dobry składa tacie i mamie, lecz jakże często mała gromada, mówiąc to, kłamie. Bo wy, dziateczki, pewnie nie wiecie, co jest w tem słowie, a słówko pojąć należy przecie, nim się je powie. Oto w dzień dobry, moi łaskawi, mówicie mamie, że nikt z was serca jej nie zakrwawi, życzeń nie złamie, że plon nauki w dniu tym bogaty główka zdobędzie, że żadne z dzieci mamy i taty smucić nie będzie, że w dniu tym myśleć o figlach, psocie przestaną dziadki, że dzień ten dobrym zrobią w istocie dla ojca, matki. Od dziś dzień dobry, zanim powiecie mamie lub tacie, dziadki, pierw dobrze rozważcie w głowie, czy dotrzymacie.